Jeżeli naprawdę głęboko będziemy uczestniczyć w Eucharystii, jeżeli naprawdę będziemy żyć tym, czym jest Eucharystia, jeżeli będziemy żyć eucharystycznie, to będziemy pragnąć służyć, będziemy pragnąć ewangelizować, ponieważ jesteśmy tak naprawdę z natury posłani do innych. Miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem. Trzeci rok trzyletniego programu duszpasterskiego poświęcony Eucharystii brzmi Posłani w pokoju Chrystusa. Następny okres, który się rozpocznie, Kościół jest sakramentem zbawienia. Mówi nam właśnie o tym, że być Kościołem to znaczy w... pośredniczyć w zbawieniu. I kochani, chcę jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę. My Eucharystię przeżywamy w bardzo konkretnej rzeczywistości, w bardzo konkretnym miejscu. Tym miejscem jest parafia, w której nas Pan Bóg postawił. I w pierwszym rzędzie, pierwszym miejscem, pierwszą rzeczywistością, do której jesteśmy posłani do służby i do ewangelizacji, jest moja parafia. To jest mój drugi dom, to jest moja druga rodzina. Zachęcamy Was do tego, żeby właśnie tak spojrzeć na swoją parafię. To jest mój drugi dom, to jest moja druga rodzina i chcę tam właśnie odnaleźć swoje miejsce, swój sposób służby i ewangelizacji.
Tak naprawdę Eucharystia zaczyna się wtedy, kiedy my opuszczamy mury świątyni. Jest coś takiego. Kiedyś Benedykt szesnasty, tak mi się teraz przypomniało, powiedział coś takiego, że jakby człowiek współczesny stoi w, tak niejako w rozkroku. Jedną nogę ma w murach świątyni, a drugą ma na zewnątrz. I teraz w jaki sposób zachęcić go do tego, żeby właśnie przekroczył te mury świątyni? Jakby na tym nam zależy, tym, którzy poznaliśmy Pana. Tak? Każda Eucharystia no, kończy się słowami, tak? Idźcie, jesteście posłani, tak? I jakby co, co my z tym wezwaniem zrobimy, skoro właśnie słuchaliśmy y, słowa, y, daliśmy się nakarmić ciałem, jeszcze wcześniej jakby, y, Przenieśliśmy się w takim sensie duchowym właśnie w, w centrum wszechświata, tak? Czyli właśnie na Golgotę, w ten, w ten krytyczny moment dziejów ludzkości, kiedy właśnie Jezus umarł za mój grzech, za mój grzech umarł, za mnie umarł. I ja tego wszystkiego doświadczam, tak? I ja chcę, ja chcę, co ja, co ja, czy ja chcę zanieść to dalej? Co, czy mnie naprawdę wystarcza, bo to jest takie pytanie do każdego z nas, czy, czy mnie naprawdę wystarcza to, że, że ja jestem zadowolony, bo ja mogę korzystać z Eucharystii, nie? Ja czasem sobie tak myślę właśnie w kontekście na przykład rodzin, gdzie, gdzie właśnie jest jakaś taka nieregularna sytuacja, albo właśnie jest, są takie sytuacje no, no też trudne, tak? Co, co z nimi, co z tymi ludźmi, nie? Jak im zanieść to Pana?
No właśnie, nie, żeby nie zostawiać go dla siebie, tak? No bo wracamy znów do tego nadmuchiwania balonika, te, tego karmienia swojego duchowego ego. Mi przypomniała się, przypomniało się świadectwo chłopaka, które usłyszeliśmy w Medjugorje. Pamiętam, jak on opowiadał o tym, że obserwował ludzi, którzy wychodzą z kościoła i byli dla niego totalnym antyświadectwem. Że on patrzył na tych ludzi i nie, nie czuł się zachęcony do tego, żeby tam wchodzić, bo on nie widział tego, żeby, te, żeby ci ludzie mieli przemienione twarze, tak? Nie widział tego, że tam się coś wa- ważnego właśnie wydarzyło przed chwilą.
Przypominam sobie, że mówi, że wychodzą z domu i mają takie miny. No to okej, no to jeszcze to jest, można zrozumieć, ale wchodzą do miejsca, gdzie mówi się, że zostaniesz napełniony miłością i wychodzisz i znowu masz takie miny.
I znów wychodzisz tak, w tej samej postawie, z tą głową opuszczoną. No i właśnie, pomyślmy o ludziach, którzy może nie wejdą do tego kościoła, ale mogą na, na nas spojrzeć. Bo ja, ja mam taką myśl też, że może czujecie, nie wiem, słyszycie, właśnie jesteście posłani, jesteście wybrani i dla was to za dużo. Nie wiem, że ktoś sobie myśli, no okej, no to może właśnie znów, tak, ktoś jest wybrany, ale nie ja. Ale to jest już ta, to pole do ewangelizacji, zobaczcie, to jest przestrzeń. Jakby nie wszyscy muszą, nie wiem, mówić przed kamerą, tak? Nie wszyscy muszą głosić świadectwa z ambony, ale, ale właśnie wychodząc z kościoła, ty jesteś świadectwem. Znaczy właśnie, czy nim jesteś, czy może wręcz przeciwnie, może jesteś antyświadectwem, bo może byłeś w tym, w tym kościele na mszy z dziećmi, które dały ostro w kość i czujesz się w ogóle zmasakrowany teraz i dajesz to po sobie poznać. Ja mam takie tendencje do tego, tak? Ciężko mi jest, na moja, jak, jak z książki można wyczytać po prostu z mojej twarzy, co się dzieje, co się wydarzyło przed chwilą. Yy, więc też staję w pokorze i myślę sobie, że były na pewno takie sytuacje, że ja wychodziłam z tej Eucharystii, mając w sercu jakieś właśnie złe emocje, tak? I to, co się przed chwilą wydarzyło, nie po mojej myśli, że właśnie może nie przeżyłam tej Eucharystii tak, jakbym chciała, ale być może przez to, że ktoś mnie taką zobaczy, w ogóle nie przeżyje Eucharystii, bo po prostu nie wejdzie do tego kościoła. Nie?
No i pewnie takie sytuacje jeszcze się zdarzą. Nie daj Boże, ale chodzi mi o to, że yy, że właśnie nie wiemy, kiedy tak naprawdę ludzie będą przeczyta- będą y, chcieli przeczytać z nas, z nas Ewangelię, tak? Że będziemy jedyną Ewangelią, y, którą ludzie przeczytają. I właśnie to jest takie wyzwanie. Y, myślę, że nas wszystkich, którzy korzystamy z pełni środków zbawczych. Myślę, że to, do tego jesteśmy zachęceni, szczególnie właśnie jako, jako ludzie y, zaangażowani, y, właśnie ludzie, którzy chcą się nawracać, y, katolicy, <laughs> którzy chcą żyć z Panem i chcą, żeby to, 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 na, chcą, żeby to nasze życie też promieniowało na innych, tak? Więc jakby to jest taka zachęta, zachęta dla nas. Najpierw uwaga dla dzieci, na nasze dzieci, na, najpierw na naszą rodzinę, na, najpierw na nasz dom, a ten dom może stać się błogosławieństwem i dla naszych sąsiadów i, i dla wszystkich, dla wszystkich innych. Także to jest taka wielka, no może niewielka, chciałem powiedzieć wielka refleksja, mała refleksja na temat wielkich rzeczy.
Oglądałem jakiś czas temu wywiad z moim ulubionym perkusistą, który opowiadał o tym, że był ostatnio na pogrzebie i na tym pogrzebie usłyszał słowa brata zmarłego. Ten brat powiedział: nie żyj tak, jak gdyby był to ostatni dzień twojego życia. To popularne zdanie, nie? Co byś zrobił, gdyby to był ostatni dzień twojego życia? Perspektywa ja. Co ja bym zrobił? Co ja mam jeszcze do zrobienia? To zdanie tak nie, nie ma brzmieć. Nie żyj tak, jak gdyby był to ostatni dzień twojego życia, tylko żyj tak, jak gdyby był to ostatni dzień życia twoich bliskich. Odwrócenie perspektywy. Czyli nie mam skupiać się na sobie, co ja mam jeszcze do zrobienia, co ja bym naprawił w sobie, gdzie szukałbym przyjemności, gdzie jeszcze um, mogę wykorzystać swoje życie, tylko rozejrzyj się dookoła i sprawdź, co mógłbyś zrobić dla swojej rodziny.
Tak.
A w tym tygodniu mówimy też, co mógłbyś zrobić dla swojego bliźniego.
Dla swojego bliźniego, nie? I w odpowiedzi na to pytanie, kto jest w takim razie moim bliskim, słyszymy właśnie tą przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, nie? Gdzie właśnie w odpowiedzi na to, kto jest moim bliźnim, Pan Jezus rysuje obraz człowieka, który będąc tu i teraz, będąc gdzieś tam w drodze, spotyka zupełnie niespodziewanie człowieka, który potrzebuje pomocy. I on zatrzymuje się, będąc tu i teraz w swojej drodze, bo być może to jest ostatnia okazja, żeby komuś właśnie pomógł. I tego nas uczy przypowieść właśnie yy, Wykorzystywania każdej szansy na to, żeby spojrzeć na drugiego człowieka, nie? A nie na to, co jeszcze ja zdążę w tym życiu zrobić, czego byłoby mi szkoda jeszcze nie zrobić, nie chwycić, nie zrealizować, tylko właśnie czego jeszcze, co jeszcze mógłbym dać z siebie temu drugiemu człowiekowi, którego spotykam.
Zwróćcie uwagę, że to pytanie pada, kto jest moim bliźnim, do Pana Jezusa, bo tak naprawdę ten człowiek, który o to pyta, chciałby sobie wykluczyć jakieś osoby, którym nie trzeba pomagać.
Wyeliminujmy.
Wyeliminujmy niepotrzebne osoby i zostawmy tylko te, którym, którzy są naszymi bliź, bliźnimi i im będziemy pomagać, im będziemy, ich będziemy kochać. A tu znowu następuje to odwrócenie perspektywy. Masz potrzebującego, a kto był bliźnim tego potrzebującego? Ten, kto mu pomógł. Ty bądź bliźnim dla tego, kto potrzebuje twojej miłości, twojej pomocy. Nie żyj tak, jak gdyby był to ostatni dzień twojego życia, tylko żyj tak, jak gdyby był to ostatni dzień życia twoich bliskich.
Te wszystkie nasze doświadczenia, o których mówiliśmy wcześniej, to nie jest tak, że my jesteśmy mądrzy sami z siebie, albo dla niektórych głupi sami z siebie. To jest konsekwencja pewnych wyborów, decyzji. Wspólnie z żoną jesteśmy we wspólnocie Świętej Rodziny i afiliowaliśmy się do tej wspólnoty. I w akcie oddania, ja tam go nie pamiętam całego, ale jedno zdanie mi brzmi yy, cały czas, że jako małżonkowie, bardziej świadomi swojej roli, swojego zadania, yy, że jesteśmy posłani do, do rodzin, że, że mamy pomagać tym rodzinom, tym małżeństwom, do których zostaniemy posłani. I no ja sobie wyobrażałem, że to może sąsiadce mam pomóc, albo, albo tam koledze z pracy. I, i kiedyś przy takiej okazji większej zapytałem jednego z księży, którzy posługują w naszej wspólnocie, do jakich rodzin jesteśmy posłani? A on mówi, jak do jakich? No do wszystkich. No i od tamtej pory tak trochę inaczej patrzę na to i staramy się świadczyć swoim życiem, ale też być otwartym na potrzeby innych i to materialne nie tylko. Modlimy się za nich,
Bycie we wspólnocie jest ogromnym bogactwem. Przede wszystkim najpierw dostaliśmy bardzo dużo. Dostaliśmy właśnie od małżeństw, które podzieliły się z nami swoim świadectwem życia. Dlatego też dzisiaj mamy odwagę być tutaj i z perspektywy dwudziestu lat trochę o sobie powiedzieć. Natomiast nie, nieocenionym są te świadectwa, te chwile, które spędziliśmy z małżeństwami, z małżonkami starszymi od nas stażem, którzy mieli odwagę mówić czasami o ogromnych trudnościach i w swoim małżeństwie, i ogromnych problemach ze swoimi dziećmi. Stąd, słysząc takie świadectwa, człowiek, my, nasze małżeństwo, nasza rodzina ma odwagę, aby dzielić się swoim świadectwem, ale też aby służyć, to co powiedziałeś, służyć swoim czasem, przede wszystkim służyć własnej rodzinie, a później każdej innej rodzinie, ale także i służyć na miarę swoich potrzeb materialnie tym, którzy w jakiś sposób potrzebują naszej pomocy. A Bogu dziękujemy za to, że taką służbę możemy pełnić.
Tylko że tu, żebyśmy byli dobrze zrozumiani, nie zawsze służba małżeństwu i rodzinie y, musi się wiązać z jakimś obowiązkiem materialnej pomocy. Doświadczyliśmy też jak gdyby świadectwa obrony samego węzła małżeńskiego przed małżonkami, którzy, którzy podejmowali wyzwanie i, i podjęli decyzję o rozejściu. Szanujemy jednego i drugiego, mimo że ten akt się dokonał, ale cały czas podkreślamy, że dla nas są ważni jako małżonkowie i zrobimy wszystko, żeby, żeby te przeszkody, które się gdzieś pojawiły, żeby to przewalczyć, przepracować, żeby to małżeństwo znowu było jednym.
Do jakiego stopnia mamy poświęcać się służbie w parafii i w kościele w ogóle? Chodzi mi o to, gdzie jest ten złoty środek, gdzie jest przesada, a gdzie jest grzech zaniedbania w tej materii.
Na pewno potrzeba pamiętać, że angażowanie się w parafii przez małżonków, przez rodzinę nie jest priorytetem. Najpierw są tak zwane obowiązki stanu, czyli obowiązki żony, matki, męża, ojca. Nie? Jeżeli te podstawowe obowiązki stanu są spełniane dobrze i to jest środowisko realizowania się miłości chrześcijańskiej, gdzie rodzina jest kościołem domowym, wówczas można zaangażować się w służbę. Nie?
Najpierw jest życie wewnątrz miłością Bożą i uczniostwo, a dopiero później jest wyjście ze służbą wobec parafii, nie? I na pewno błędem jest to wtedy, kiedy nie ma jedności w tym. To znaczy, kiedy małżonkowie nie działają razem, bo to może być rozbijające nawet dla, dla, dla małżeństwa, dla rodziny. Może to być niszczące, kiedy na przykład, nie wiem, żona się nawróci, żona chodzi do, do parafii na jakieś spotkania wspólnoty, a mąż, mąż stoi twardo w domu, nie? I żona taka neofitka jeszcze, ona się tak modli za tego swojego męża na tych spotkaniach. Jeszcze przychodzi do domu i mówi, ja się za ciebie modlę, kiedy ty się w końcu nawrócisz i tak dalej.
Tego poganina. <laughs>
No i wtedy w mężu może się rodzić takie, takie myślenie, że Bóg mi zabiera żonę, bo ja wieczorem nie mogę z nią sobie posiedzieć, tylko ona gdzieś tam leci do kościoła. Po co mi taki Bóg, który mi zabiera żonę? Dzieci mogą tak pomyśleć, no chcemy pobyć z naszą mamą, czy nie, chcemy z nią spędzić czas, a ciągle jej nie ma, bo ciągle w kościele coś tam robi, nie? Hmm. Więc to jest pytanie o to, o, o jedność, o to, czy, czy idziemy w tym razem jako rodzina, nie? Natomiast kwestia zaniedbania byłaby tu, jeżeli mam możliwość służenia w parafii, ksiądz proboszcz wychodzi z taką propozycją, jest takie zaproszenie ze strony parafii i widzę, że, że mogę coś zrobić, a tego nie robię, nie? Mogę zatroszczyć się o jakieś dobro, a, a się nie troszczę o jakieś dobro, nie?